Martin, na początek zapytamy, jak zdrowie, jak przed meczem?
No, byłem u lekarza trochę, że mam zwolnić z treningu, ale już rozpocząłem treningi, czyli myślę, że na mecz jestem w dyspozycji trenerom.
Czyli nie ma problemu, będziesz walczył o miejsce.
Tak, trochę miałem przerwę 2-3 dni, ale wszystko jest tak, jak ma być.
Do nas przyjeżdżają na koniec maratonu ze Stadionem Ludowym Wigry Suwałki. Można powiedzieć, że początkowo rewelacja rundy jesiennej.
No tak, a będzie to bardzo trudny mecz, tak jak każdy jeden. No, będzie trudne boisko, dzisiaj to tak wygląda. No, a mam nadzieję, że zdobimy 3 punkty, jak ostatnio.
Wigry złapały lekką zadyszkę. Czy myślisz, że uda się wykorzystać słabszą formę rywala?
My patrzymy tylko na siebie. Jak my zagramy, my musimy zagrać to, co zawsze i będzie dobrze.
Trzeci mecz przed własną publicznością. Stęskniliście się za wyjazdami, czy dobrze gra się na własnym obiekcie?
No dobrze gra się, no, dobrze się gra na własnym jeździe, na własnym stadionie. Jeśli gdzieś taki mniejszy wyjazd, to można, no ale już jak jest taki większy, to już ciężko, no ale trzeba też.
To będą 60. urodziny Stadionu Ludowego, czyli można powiedzieć, że zbliża się do wieku emerytalnego. Czy gdzieś w szatni rozmawiacie może o tej możliwości budowy nowego obiektu?
No, skupiamy się tylko na swojej pracy. No. Jest to święto i najlepiej aby byli 3 punkty.